Rodzina to podstawa, wiedzą o tym mieszkańcy Otmic i po raz kolejny zorganizowali festyn rodzinny, który był okazją do sportowej rywalizacji i dobrej zabawy.
Pomysł już powstał dosyć dawno temu, to jest teraz taka kontynuacja tego, co już było zaczęte, a ma nazwę Festyn Rodzinny, czyli integracja rodzin, mieszkańców, poprzez, żeby się o dobrą zabawę chodzi głównie. Głównie jakieś tam rywalizacje sportowe, rodzinne, czyli mama, syn, córka, czy ojciec, babcia, dziadek, wujek, ciocia. Kto chce, może brać w tym udział.
W ramach festynu zorganizowano turniej sportowy pod nazwą Sportowa Rodzina, w którym można było rywalizować w wielu ciekawych konkurencjach.
Mamy turniej sportowy, który nazywamy Sportowa Rodzina. To różne konkurencje sportowe, skoki, rzuty, wyścigi z przymrużeniem oka oczywiście jak zwykle. Biorą udział rodziny, różne rodziny, czasami same dzieci, czasami rodzice z dziećmi. Wszystko jest dowolne, ważne, żeby była dobra zabawa i uśmiech na twarzy.
Dobra zabawa i możliwość integracji to elementy, które przyciągnęły na festyn zarówno młodszych, jak i nieco starszych mieszkańców Otmic.
Będę śpiewać i w sportowej rodzinie brałem udział z kolegami.
A jakie konkurencje w tej sportowej rodzinie miały miejsce, powiedz?
Zbieranie kulek, jazda na deskorolce, bieganie z złączonymi nogami i skakanie z balonami, skok w dal.
No, mi się podoba to, że dzieci się bawią fajnie. No to głównie dlatego tu jestem, nie? Dla dzieci tak naprawdę.
Poza sportową rywalizacją swoje taneczne talenty zaprezentowały także dzieci z Niro Dance School.
Zakończenie sezonu Niro Dance School, między innymi występy najmłodszych dzieci, czterolatków. Najstarsza dziewczyna ma 12 lat. No i jest 6 występów, tak, łącznie.
Jak podkreśla wójt gminy Izbicko pani Brygida Pytel, takie spotkania to znakomita okazja do integracji i wyjścia z domu.
Takie imprezy są wskazane jak najbardziej. W każdej miejscowości powinny się odbywać i tak właściwie jest, że w każdej miejscowości się odbywają. A to głównie po to, żeby ludzie wyszli z domów, pokazali to, co umieją, porozmawiali z sąsiadami, a nie siedzieli tylko w domach, przy telewizorach. Także bardzo miło, że jest coś takiego i dziękuję tym wszystkim, którzy się tym zajmują, bo jednak zorganizowanie takiego festynu to jest mnóstwo pracy.
Włożona praca przełożyła się na uśmiech i zadowolenie wszystkich uczestników festynu, który, jak zapewniali organizatorzy, będzie miał swoją kontynuację.